Patrzcie, stworzyłem wczoraj kanapę. Wiem, że nie wygląda tak jak bardziej kanapa. A tutaj, patrzcie, Bonnie, Freddy, Chica. Wyłaź ze sceny. To nie twoja scena. Wyjdź. Sio. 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 Przepraszam za tego pająka. Ale przez tego głupiego pająka chyba nie chcę, nawet mogę zepsuć. Robiłem to chwilę tutaj, jak was jeszcze nie było na filmiku. O, i patrzcie, tutaj macie ten, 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 ten. Podchodzicie i będzie ta, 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 bo w sobotę mam urodziny, ale też, czyli dziewiętnastego stycznia, siedemnastego stycznia będę miał takie dla cioć, dla, dla wujków. A wtedy się dziewiętnastego będę mógł zaprosić kolegów. Czyli kolegów zaproszę do tej sceny. <laughs> Nie żartuję, oni nawet nie mają tego. Patrzcie, ona trzyma ciastko. A on trzyma mikrofon, a on trzyma gitarę. Wiem, że to nie wygląda jak gitara, ale niech będzie gitara, ok? To nie są toje, to są te stare takie. Oni pojechali na występ. A ja też z nimi. A co jeszcze mam stworzyć? Piszcie w komentarzach. Uhu. Chętnie sprawdzę wasze komentarze, będę sprawdzał. Ui. Ale fajnie. Patrzcie na moją kamerkę tutaj. Patrzcie z górnej górą. Ui. Ale fajnie mi się głowa kręci. A tutaj pamiętacie, z wczorajszego filmiku patrzyłem, prawie nikomu się nie udało. Myślałem, że pies aż tutaj się mu uda. Nikomu się nie udało tak dobrze, no to cóż. Hmm. Dobra, to jeszcze zobaczymy sobie, co tu mogę wybudować. Kanapa jest. To jest, to, to do łazienki jest. Przepraszam, ale zapomniałem. Kran jest, umywalka inaczej. Dobra, niech będzie umywalka. I Freddy czy Kabuni jest. To będą koledzy. Oj. Na urodzinach będą mi pomagali. Wiem, oni nie są źli. No jedynie dla innych, co będą psuli imprezę, nie? No, czekaj. Ja za pierwszym razem myślałem, że nie można je nazwać żadnych rzeczy, ale tutaj proszę bardzo, można nazywać nawet takie te. Bonnie, Freddy, Chica. Fajnie wymyśliłem, nie?
Piszcie w komentarzach, czy wy też macie płaski świat i czy wy macie crafting and building. Chętnie bym z wami pograł. Bardzo. Ale no cóż, nie mogę. Ała. Przywaliłem sobie. Ui. A takiego skina mam, ciągle zmieniam skina. Wiem, ale no takiego skina mam, bo... Czekaj, który jest dzisiaj? dziewiętnasty czy siedemnasty? Powiedzcie mi, który dzisiaj jest ten. dziewiętnasty czy siedemnasty czy szesnasty? Nie wiem. Sam nie zobaczyłem na ten. Zaraz do was wrócę.